Where?
Na kiblach. Za kiblami jest. Niebieski płot.
Po prawej?
Niebieski płot za kiblami. Tutaj od razu po jak przechodzisz to.
Nate! Ktoś do mnie strzela jeszcze. Z konstrukcji. Dobra.
Najgorsze ci powiem, że żarówki jeszcze żadnej nie znalazłem.
Co znalazłeś?
Żarówki.
Czemu mi nie mówi? Aha, bo dobra, ty padłeś. <laughs> W tamtym rajdzie miałem <laughs> pochowane. W tej kamizelce, co miałem w plecaku. Teraz to już są tanie, możesz kupić. A, ty nie masz...
No, tu muszę mieć 15.
Właśnie. Jak będziesz wychodził, to znać, ja patrzę tam. Czy nikt tam nie biegnie.
Patrzysz, patrzysz, to patrz. Tam będzie coś ciekawego w drugim komputerku. Szmelc.
Jak będę chciał zarobić, to pójdę na Woodsy nocą na Stasze sam.
A ja to nie pamiętam, gdzie ta stasza była. Nie?
Ja znam wszystkie. <laughs> W końcu moja mapa.
Lubię też, ale tam dużo osób dużo gra, nie? Na ulicach.
No. A oni gdzieś chodzą po obrzeżach, więc nie trafiam na nich. Jest chłop. Nie ma chłopa.
Tak. Tak, lagi coś mi się.
Dobra, to sobie wyłącz. Ty tu biegasz?
A, ja po metalu.
No, ja nie wiem, czy po metalu, po betonie.
Wychodzę. Wychodzę.
Ja jestem na Staszu.
Na torach.
Na torach, tak?
Tak jest.
Dobra.
Za tobą. Gdzie masz tego pana?
Dobra, tam chłopa na wprost. Krew na murze powinieneś widzieć.
Ja bo nie mam takiego.
Tu jak zejdziesz, to będzie widać. Krew na murze i rozłożony jak ameba.
A, tam no. To sobie idziemy lutować.
Lutować?
No dawaj.
To przecież to bambus.
No przecież ty... Bambus? Nic nie ma?
No tak, no nic. Stanął na chwilę dosłownie i dostał w czapę.
Dawaj, idziemy dalej.
Na moment dosłownie stanął. Ja patrzyłem, akurat byłem wcelowany i tylko pyk.
A, 3 za dogtaga tego case'a to trzeba dać 3, no, pendrive'y.
To co to jest? Snajper na dachu, chcesz go sobie pyknąć?
Nie, ja nie potrzebuję już teraz.
Jest z tamtej strony. Go będę widział, to go...
A, przeszedł na drugą stronę, myślę, że tu jest, a nie, to drzewo. Służywy!
Zdjąłem? Nie. Nie, nie.
Ty strzelałeś w ogóle?
Ta, odejdź! Leży.
No, w tym samym momencie.
No pytałem, czy chcesz go zdjąć.
Pierwszy. <laughs>
<laughs> Mikro ci trochę szwankuje momentami.
Czekaj, czekaj. O, teraz będzie dobrze. Już właśnie mówiłem o nim, że coś zaczyna
Powinno być git.
nawalać.
Ktoś strzelił?
Nie, nie strzelałem.
Idziemy stąd, nie?
Tak. Ja, idziemy.
Bastard. Кепка!
Kiepka? Gdzie?
W środku.
Jezu, on się wydygałem, dzięki. On do mnie strzelił.
Ty, jakim cudem on jeszcze żyje? No.
Zabiłeś go?
Ta. To on wylazł.
Nie mam pojęcia, skąd on wylazł. Ja się zdziwiłem, że on do mnie jeszcze pierdolnął. Helixa i Boltsy mam, więc mogę oddać. Jakbyś potrzebował.
A na razie no. Na razie bolcy sobie zbieram powoli.
Jestem za murem, nie? Czekam.
Mhm. O, klucz do RB.
Co ty gadasz?
Mhm. RB, PP.
No jest.
To do ciebie.
Tak jakbym coś kurwa słyszał z lewej. Tu z lewej zaraz. Uważaj.
Pusto.
Dobra, ja biegnę po lewej.
<clears throat> No widzę to samo.
No, bo nie. No to krzak, dobra.
<laughs> Może o serwer. WD-40 w sumie tylko.
Ty jesteś po drugiej stronie?
Nie.
Gościu biegnie.
Where?
Na kiblach. Za kiblami jest. Niebieski płot.
Po prawej?
Niebieski płot za kiblami. Tutaj od razu po jak przechodzisz to.
Nate! Ktoś do mnie strzela jeszcze. Z konstrukcji. Dobra, chyba śpi za kiblami śpi.
Tak, na konstrukcji ktoś jest. Widziałem. Na konstrukcji jeszcze ktoś jest.
Lewa strona, prawa?
Na dole. Lewa. Posłałem mu tam kulkę, ale przebiegł szybko.
Nie wiem, ja nie widzę. Ten od kibli nie żyje.
To dobrze.
Podchodzę od lewej strony na konstrukcję. Parter. Słyszę?
W parterze.
Leży. Leży. Dostał heada. Ten chłop.
Dobrze, ale uważaj, może być ich więcej.
No, spodziewam się, wiesz.
Ten za kiblami trup, tak?
Trup. Za kiblami i widzę, jak leży.
No. Gdzie jesteś?
Jak przejdziesz koło koparki stoję przy górce. O.
Przy dużej koparce, przy wejściu do trójki.
Są dwie.
Przy zejściu do...
Koło kibli takie.
O, teraz jestem obok ciebie.
Nie wiem, nie widzę.
Wychyl się za rur. Siema.
A dobra, siema, siema. Dobra, bo jak tu będziemy za długo stać, to...
Dawaj, bierz tam tego. Podbieramy. Za kiblami.
Nie, ja biorę teraz tego koło Ty tu skoczyłeś?
Ta, ja skoczyłem.
Dobra, bo się wydygałem. Dobra, lutuję tego, co zabiłem. 29.
A tutaj go miałem.
Tak, tak, tak. O kurwa, co on... O Boże. Patrzysz, tak? Rozumiem?
A, tak, to już cały czas, nie?
Dobra. Coś ci tu jeszcze zostawię, bo mi to nie jest potrzebne. Zobaczę tylko. O panie, on tu kogoś jeszcze sprzątnął.
No, chyba w środku kogoś, wiesz?
Morfinę potrzebujesz? Do questów już?
Nie. Nie, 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 jeszcze nie.
O ja pierdolę. Gdzie ja to dam?
A nie, dobra. O nie, do wyjścia idziemy. Z miejsca. Tylko jak ja to teraz zmieszczę? Chcesz eserkę, to bierz. Rzucam.
Zaraz wezmę, poczekaj.
To za długo to dram... O, on coś podkładał. Pepeki miał, jebaniec, no. Ty tam chodzisz?
Tak, z tyłu za tobą.
Dobra, daj mi momencik jeszcze. Rozładuję tylko to, co ma. Dobra, wyrzuć to. Dobra, lutuj sobie tamtego. To jest pod kiblem. O kurwa.
Mhm.
O ja jebie, panie.
On na Mozinie był? I AK? Dziwne. Ty.
Tamten chłop chyba też ma. Ma kamzę, tylko ma z body armorem.
Ale on w ogóle kamizelki ten nie ma.
Aha. Gdzieś wywalił.
Gdzieś się wyrzucił.
Dobra, bo mnie tu... Nie o to chodzi, co mam, tylko się czuję niebezpiecznie, wiesz?
Czekaj, pomalutku, pomalutku, nie nerwowo.
Leży kamizelka niebieska. Przed tobą.
No ale to jest pres, ale kamizelka zwykła.
Aha. To nie wiem.
Zwykła kamizelka, nie?
To nie wiem, może nie miał.
A nie miał i miał... Nie pasuje. AKS? No.
Jego fonfel, jak chcesz, to miał tego. Tą zieloną, czwartego poziomu.
A ja nie mówię o kamizelce, o pancerzu, ja mówię...
Tu leży na górce trup. Tu jeszcze. Skampiony. Nie widziałem go.
Też nie. Oni po niego szli.
O lol.
Okay. Tak, BR.
Co ty gadasz?
9. poziom, nie?
Dotknę tylko.
A, no, tu nic nie ma, nie?
To ja pobiegłem do kibli dotknąć.
Mhm. Ja tamtego jeszcze muszę macnąć, bo mam MP9, nie? MP7 znaczy.
Co to? To musiało być dobre.
A, ja tu mam pewnie.
Tu krew jest. Tu musiał dostać.
Trup, tak? Nie, czy to śmieci? Trup. Leży tutaj.
Mówiłem, że gdzieś coś jeszcze musi być.
Ale się przyjemnie gra, serio. Z tym SSD-kiem.
13.
13?
Aha.
Ja bym wziął jego nieśmiertelnik, ale nie mam miejsca.
Ja sobie jego kamizelkę wezmę.
No wiesz.
Nie.
Ja bym obstawiał, że no...
Jeszcze nie sprawdziliśmy tego.
Ja tam nie wchodzę. Tam zostałeś?
Tak, tylko...
Ja mam skawa chyba, albo chłop jest. Przy cysternie. Biega.
Żarówkę sobie po prostu. Tylko uciopaj.
Skaw. Przeżył. Dobra. Osłaniasz, tak?
Tak. Biegnę i...
Trzymaj. Ale ostrzeliwana jest ta cysterna. Ty. Masz to? Masz.
Dobra, tam.
Dobra, którędy idziemy? Przez garaże czy tu wychodzimy?
A mamy gdzie wyjście w ogóle?
Rułow.
No. To jest...
Samolot leci.
Właśnie. Drop. Ciekawe gdzie będzie.
Nie wiem, mnie to i tak nie interesuje, panie.
Okej.
Ale się zatrzymał, nie?
No. Myślę, że ja mam takie lagi.
Nie, to serwer.
Co? Gdzie jest ten zrzut?
Jeszcze nie zrzucił.
Leci.
Leci?
Leci. I to blisko nas będzie.
Ja nic nie widzę tu.
Jest tam.
Ja bym nie szedł.
Jak masz leci. Dlaczego?
Ja bym nie szedł. Ja mam za dużo dobrych rzeczy na sobie, serio. Poza tym ktoś może jeszcze być przy dropie. Czekać na ten. Następnym razem pójdziemy, to ci obiecuję.
Anty. Anty.
Mówiłem? Skaw tu. O, w tym samym czasie.
<laughs>
<laughs>
Ty tu pum.
Mamy otwarte na ruław. O kurwa.
Wonan, uważaj.
Już.
Czekaj.
Uwaga, uwaga, bo jeszcze nie koniec.
O, siekierka, biorę siekierkę.
Tak miał?
Aha.
No bierz, bierz. Dobra, ja tu czekam przy ekstrakcji. Wchodzę jeszcze.
Sprawdzam jeszcze kieszenie. I idę.
Dawaj, dawaj, ja tu czekam.
Just stay focused, guys.
Dobra.
Getting sick and tired of all this running around.
Dobra.
What the fuck am I doing here?
Make sure we do a clean sweep.
<laughs> What the fuck am I doing here? Ale to był ciekawy rajd, nie?
Mhm.
A, dwóch zabiłem. I nie zabrałem z jednego nieśmiertelnika.
No dwóch.
A, z tamtego. No dobra, i tak nie miałem miejsca. Ale było grubo.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.